Słuchajcie dobrze, bo ta historia to nie bajka z księżniczką, tylko prawdziwe życie, jak chleb z masłem i cienką szynką. Była sobie dziewczyna, Marta jej było na imię. Nie taka, co wchodzi i od razu słychać ją w trzech pokojach. Marta była cicha, ale konkretna. Mądra. Skończyła informatykę z wyróżnieniem, ale nie lubiła się popisywać. Zamiast wrzucać selfie z dyplomem, wolała pomagać mamie, która pewnego dnia po prostu przestała wstawać z łóżka. 3 lata. Tyle trwała jej przerwa zawodowa. 3 lata między kroplówkami, zakupami, rejestracjami do specjalistów i ciszą wieczorną, w której można było się rozpłakać, ale się nie płakało, bo ktoś inny był ważniejszy. I przez te 3 lata Marta robiła tylko dorywcze zlecenia. Naprawiła komuś stronę, przetłumaczyła kod z PHP na coś nowszego, postawiła jedną apkę dla fundacji pomagającej osobom w kryzysie bezdomności. Ale wiecie, jak to jest. Bez faktur, bez zespołu, bez LinkedIna błyszczącego jak świeżo umyty samochód. No i nadszedł ten dzień. Marta ubrała swoją najlepszą sukienkę, skromną, butelkowo-zieloną, z second handu, ale zadbaną. Związała włosy w niski koczek i ruszyła do biura, gdzie miała odbyć się rozmowa. Firma duża, prestiżowa, logo znała z billboardów. Trochę się denerwowała, ale miała też w sobie coś, co długo spało. Nadzieję. Może to w końcu moment, w którym ktoś ją zobaczy. Weszła do recepcji. Pachniało tam drożdżówką i tonerem. Pani w białej koszuli zapytała. Na rozmowę? Proszę usiąść, zaraz po pani będzie spotkanie z działem HR. Marta usiadła. Obok niej facet w marynarce z metką jeszcze na rękawie nerwowo przeglądał notatki. Marta nie miała notatek, miała tylko siebie i to, co umiała. Wreszcie zawołali ją do sali. Nowoczesne biuro, przeszklona ściana z widokiem na miasto, długi stół, 3 osoby po drugiej stronie, 2 mężczyzn i kobieta. Ale tylko z jednym z nich udało jej się złapać kontakt wzrokowy. Pani Marta. Dzień dobry, proszę usiąść. Usiadła, serce waliło jak młotkiem o stal. Pierwsze pytanie. Widzę, że w CV jest przerwa. Czym się pani zajmowała przez te 3 lata? Opiekowałam się mamą, odpowiedziała szczerze. Ale w międzyczasie robiłam projekty zdalnie, głównie dla fundacji i organizacji społecznych.
I wtedy padło to zdanie. Fundacja? To takie hobbystyczne chyba, co? Jeden z mężczyzn popatrzył na drugiego i delikatnie uniósł brwi. Ten drugi uśmiechnął się pod nosem. Kobieta z HR spojrzała w tablet i kiwnęła głową. Marta mówiła dalej, ale miała już to uczucie. Wiecie, takie jakby mówiła przez szybę. Odpowiadała na pytania, znała różnicę między Laravel a Symfony, rozumiała REST API, znała JavaScript lepiej niż niektórzy juniorzy, ale nikt nie drążył. Nikt nie chciał się zachwycić. W końcu zapytali ją o to, co najbardziej lubiła w pracy. Lubię rozwiązywać problemy, które mają sens, odpowiedziała. Dlatego stworzyłam aplikację wspierającą osoby samotne. Ale nie ma pani jej na GitHubie, rzucił jeden z panów. Czemu? To był projekt zamknięty, zawierał dane wrażliwe, nie chciałam ich wystawiać. Rozumiem, odpowiedział z uśmiechem, który mówił wszystko poza rozumiem. Rozmowa trwała może 20 minut. A Marta czuła, jakby trwała 2 godziny. Gdy wychodziła, nie spojrzeli już nawet w jej stronę. Kiedy drzwi się za nią zamknęły, Marta poczuła, jak cały tlen z sali zostaje za nimi. Wyszła na korytarz z uczuciem, jakby ktoś ją nie tylko odrzucił, ale jeszcze dokładnie wytarł buty o jej ambicje. Szła wolno do windy. Przycisk z cyfrą 0 zaświecił się tak obojętnie, jak spojrzenia, które właśnie opuściła. W windzie spojrzała na swoje odbicie w lustrze. Wyglądała porządnie, schludnie, ale w oczach miała coś, co znała od dawna. To spojrzenie kogoś, kto miał nadzieję i znów się zawiódł. Na zewnątrz było chłodno. Warszawa w marcu potrafi zaskoczyć wilgocią i zimnym wiatrem, który wciska się pod kołnierz. Marta nie miała parasola. Deszcz padał delikatnie, jakby chciał ją przytulić, a może tylko dobić. Sama nie wiedziała. Wsiadła do tramwaju, usiadła na miejscu przy oknie i pozwoliła, by pierwsza łza popłynęła. Nikt nie patrzył, nikt nie widział. Może dobrze, może źle, ale wtedy, wtedy stało się coś ważnego. Zamiast zapłakać do końca, zamiast wyciągnąć telefon i napisać do koleżanki znowu nic z tego, Marta spojrzała w szybę i zobaczyła swoją twarz w odbiciu. I pierwszy raz od dawna powiedziała do siebie coś na głos. Dość. Ciche słowo.
ale mocniejsze niż cokolwiek, co usłyszała w tamtej sali. Dość czekania na zgodę, dość tłumaczenia się z tego, że nie pasuje do waszych tabelek i schematów. Ja nie muszę nikogo przekonywać. Ja sobie zbuduję własne miejsce. I jak to powiedziała, to aż jej ramiona przestały być takie ciężkie. Wysiadła dwa przystanki wcześniej. Zimno przestało jej przeszkadzać. Weszła do spożywczego, kupiła mleko i paczkę herbatników. Taki rytuał z dzieciństwa. A potem wróciła do domu. W kawalerce między kuchenką a zlewem stał jej wiekowy laptop, porysowany z brakiem litery non-Z na klawiaturze, ale działał. I miał na dysku coś ważnego, folder nazwany Projekt dla siebie. Marta otworzyła go i przez kilka minut tylko patrzyła na pliki. Plany, szkice, niedokończone linijki kodu. Wszystko, co robiła wieczorami, kiedy mama już spała. Wszystko, co czekało, aż Marta uwierzy, że to ma sens. I wtedy kliknęła. Jeden plik, potem drugi, potem trzeci. Otworzyła edytor kodu i zaczęła pisać. A kiedy na zegarku była już 2:00 w nocy, a herbata wystygła obok laptopa, Marta była w innym świecie. Świecie, w którym nikt nie pytał jej o dziury w CV. Świecie, w którym nie było ocen, tylko funkcjonalność. Świecie, w którym robiła coś, co naprawdę miało znaczenie. I tak, właśnie wtedy, w ciszy nocy, z laptopem na kolanach i z oknem otwartym na deszcz, Marta zaczęła budować coś, co miało zmienić nie tylko jej życie, ale też życie tysięcy innych ludzi. I tak dni mijały, a właściwie mieszały się z nocami. Czas przestał mieć dla Marty znaczenie. Pracowała wtedy, kiedy potrafiła zebrać myśli. Czasem o 7 rano, czasem o 1:30 w nocy. Czasem budziła się i zaczynała pisać kod jeszcze w piżamie, zanim umyła zęby. Nie miała grafiku, miała tylko cel. Czasem o 3:00 nad ranem zasypiała z głową opartą o dłoń, a kursor na ekranie migotał cierpliwie w pustym polu edytora. Innym razem zrywała się po 4 godzinach snu, bo przyśniło jej się, że zapomniała zamknąć nawias w funkcji. I dopiero gdy upewniła się, że wszystko działa, mogła spokojnie wrócić do łóżka. Nie jadła regularnie. Czasem cały dzień żyła na kawie i zupkach chińskich. Innego dnia piekła bananowe muffinki o 22:00, Bo musiała coś zagryźć do refaktoryzacji kodu. To było trochę szalone. Ale jak sama mówiła, lepsze to niż praca, gdzie patrzą ci na ręce tylko po to, żeby znaleźć błąd. Wszystko było robione samodzielnie. Ikony sama rysowała, teksty do App Store pisała po nocach, kolory przycisków zmieniane 4 razy, bo coś było nie tak z emocją tła. Pewnego dnia, a raczej nocy, zadzwoniła do niej koleżanka ze studiów. Marta najpierw zdziwiła się, że ktoś jeszcze pamięta jej numer. Marta, zniknęłaś. Martwię się. Jestem, odpowiedziała, przesuwając kubek z kawą, żeby nie zalać laptopa. Po prostu. Teraz buduję coś, co naprawdę ma sens. A dasz radę sama? Padło pytanie po dłuższej chwili ciszy. Marta spojrzała przez okno. Na ulicy śmieciarka opróżniała kontener. Może nie powinnam. Ale kto? Jak nie ja? Koleżanka milczała. Potem rzuciła. Wiesz, brzmisz inaczej. Pewniej. Marta się uśmiechnęła. Nie odpowiedziała, ale w środku coś się w niej domknęło. Po raz pierwszy od dawna miała poczucie, że idzie w dobrą stronę, nawet jeśli nikt jeszcze tego nie widzi. Po tygodniu gotowy był prototyp. Nie był ładny. Nie miał gradientów ani przyciągających animacji, ale działał. Działał dokładnie tak, jak miał. Łączył dwie osoby, które w danym momencie chciały po prostu z kimś porozmawiać. Anonimowo. Bez kont, bez lajków, bez oceniania po zdjęciach profilowych. Marta testowała aplikację na sobie, wysyłając wiadomości z dwóch kont. Brzmiało to trochę smutno, ale tak właśnie wyglądał początek czegoś dużego. I choć jeszcze nie opublikowała apki w sklepie, miała już nazwę SocialEcho, bo, jak mówiła, każde wypowiedziane słowo zostawia ślad. Jak echo. Jak echo! A czasem to echo wraca w postaci odpowiedzi. Czasem w postaci ratunku. Tego wieczoru, zanim się położyła, spojrzała jeszcze raz na ekran. Przycisk Zapisz świecił się jak światło na końcu tunelu. Kliknęła. Zamknęła klapę laptopa. Podeszła do okna. Warszawa spała, ale w jednym małym pokoju na Mokotowie paliło się jeszcze światło. A przy tym świetle ktoś właśnie stawiał fundament pod coś, co miało poruszyć świat. Kiedy Marta w końcu kliknęła opublikuj, jej palce zadrżały. Niby to tylko przycisk, niby tylko kilka danych wysłanych na serwer, ale dla niej To było jak wejście na scenę w pełnym teatrze. Bez prób generalnych, bez suflera. Na drugi dzień wstała wcześniej niż zwykle. Przemyła twarz zimną wodą. Zrobiła herbatę z miodem, choć nie była chora, to był jej rytuał na ważne dni. Otworzyła panel dewelopera w Google Play i nic. Żadnego pobrania. No spokojnie, powiedziała sama do siebie. Kto by tam od razu rzucił się na apkę od nikogo? Zrobiła śniadanie, odpisała na zaległego maila do koleżanki. Weszła ponownie. 3 pobrania? Czyli nie ja, zażartowała cicho. Przez pierwsze dni tempo było powolne. Codziennie po kilka osób, czasem 10, czasem 20. Ale potem coś pękło. W piątym dniu Marta zrobiła sobie dzień offline. Poszła na spacer, kupiła sobie książkę w taniej księgarni. Pierwszy raz od dawna pozwoliła sobie na chwilę bez kodu. A kiedy wróciła wieczorem, z herbatą malinową w ręku i zajrzała do panelu. O mało nie upuściła laptopa. 874 pobrania w jeden dzień. Zatkało ją. Myślała, że to błąd. Odświeżyła. Prawie 1000. Komentarze, gwiazdki, maile. Co się dzieje? Wyszeptała do siebie, przeglądając oceny. Dzięki za to miejsce. Długo czekałem na coś tak prostego i szczerego. Nie jestem typem od rozmów. No ale dziś rozmawiałem z kimś o śmierci mojego ojca. I to było dobre. To powinno być obowiązkowe w każdej szkole. Zaczęła płakać. Ale inaczej niż tamtego dnia po rozmowie o pracę. To były łzy z miękkiego miejsca, które długo było zaciśnięte. Łzy ulgi, łzy wdzięczności, łzy, że to wszystko jednak miało sens. W ciągu 2 kolejnych dni licznik pokazał 4600 pobrań. Aplikacja trafiła na listę nowe i warte uwagi w Google Play. Coś ruszyło bez reklam, bez pieniędzy, bez wsparcia. Po prostu, bo ludziom było to potrzebne. Zaczęły przychodzić maile. Nie tylko od użytkowników. Odezwała się fundacja z Niemiec. Czy mogą przetłumaczyć apkę? Czy zamierza robić wersję webową? Czy planuje model abonamentowy? Marta na razie nie myślała o pieniądzach. To było dla niej zbyt świeże. Jakby się bała, że jak zacznie monetyzować, to coś zniszczy. Ale była też wiadomość, która ją totalnie zaskoczyła. Cześć Marta, piszę z redakcji portalu TechPol. Chcielibyśmy zrobić z tobą wywiad o SocialEcho. To genialny pomysł. Nasi czytelnicy muszą cię poznać. Przeczytała to 3 razy, potem cicho się zaśmiała. I po raz pierwszy od miesięcy powiedziała na głos, zupełnie bez ironii: Marta, jesteś programistką.
No i nadszedł ten dzień. Dzień, który w opowieściach zawsze przychodzi w najmniej spodziewanym momencie, gdy człowiek już nie czeka, gdy nie marzy o rewanżu, gdy po prostu robi swoje. To był wtorek. Marta siedziała w kuchni, miała na sobie rozciągnięty sweter, a na stole dwa kubki. W jednym herbata, w drugim szczoteczki do zębów, bo nie miała gdzie ich wstawić po remoncie łazienki. Tak wyglądało jej zwycięskie życie. Właśnie kończyła rozmowę z chłopakiem z fundacji w Belgii. Planowali wdrożenie SocialEcho w kilku szkołach średnich jako narzędzie wsparcia dla uczniów. Serio. Aplikacja, którą pisała sama, po nocach, z kawą i kanapką z serem, miała trafić do młodzieży za granicą. I wtedy dink! Nowa wiadomość. Adres e-mail znajomy. Marta zmarszczyła brwi. Kliknęła. Temat: zaproszenie do współpracy. Treść była długa, profesjonalna, wyważona. Pani Marto, z ogromnym uznaniem obserwujemy rozwój aplikacji SocialEcho. Wierzymy, że mogłaby Pani wnieść ogromną wartość do naszego zespołu. Proponujemy stanowisko liderki produktu w naszym dziale rozwoju, warunki współpracy oraz zakres obowiązków do ustalenia. Liczymy na Pani odpowiedź. Podpisany był ten sam menedżer, który wtedy na rozmowie nie podał jej ręki. Ten, co uśmiechał się z przekąsem. Ten, co wbił jej fundację w twarz jak zadrę. Marta patrzyła na maila długo. Zaparzyła sobie herbatę. Przeczytała raz jeszcze i wtedy nie poczuła złości. Nie poczuła chęci odwetu. Tylko taki rodzaj miękkiego śmiechu. Jak wtedy, gdy w końcu rozumiesz, że życie naprawdę potrafi zakręcić jak filmowy zwrot akcji. Wzięła laptop na kolana. Otworzyła nową wiadomość. Pisała powoli. Nie szukała błyskotliwości. Po prostu prawdy. Dzień dobry, dziękuję za wiadomość i miłe słowa. Obecnie rozwijam własny projekt i jestem w trakcie budowania zespołu. Mam wrażenie, że nie do końca pasujemy do siebie, ale życzę powodzenia. Marta kliknęła wyślij i to było jak zamknięcie drzwi. Nie z trzaskiem, tylko z kliknięciem klamki. Cichym, ale ostatecznym. Wieczorem zadzwonił do niej kolega z branży. Ej, słyszałem, że z AlphaNet Solutions się na ciebie rzucili, że HR ma teraz ciepło, bo zarząd zauważył, że to ty, ta, co odrzucili ją 3 miesiące temu.
Naprawdę? Zapytała Marta z uśmiechem. Serio. Podobno szukają winnych. Nie szkoda mi ich, odpowiedziała spokojnie. Ale też im nie życzę źle. Po prostu nie są już częścią mojej historii. I to właśnie był moment, kiedy Marta wiedziała, że nie musi już nikomu nic udowadniać. Minęły kolejne tygodnie, potem miesiące. Marta nie rozdała ulotek, nie zrobiła billboardów, nie zainwestowała w reklamę. A mimo to SocialEcho pobrało już ponad 100 tysięcy ludzi. Codziennie logowało się kilka tysięcy użytkowników. Rozmawiali, wspierali się, dzielili samotnością, jak kromką chleba. Ale Marta nie stała się nagle influencerką ani celebrytką branży IT. Nie pojawiała się na czerwonym dywanie z hashtagiem GirlBoss. Nie miała czasu. Bo wiecie, Marta budowała coś więcej niż aplikację. Budowała zespół. Prawdziwy. Ich biuro to była na początku wspólna tablica na Discordzie i 3 konta na Figma, ale wkrótce wynajęli małe studio coworkingowe z widokiem na tramwaje. Marta przychodziła tam wcześniej niż wszyscy, parzyła kawę i wieszała karteczki z cytatami od użytkowników. Żebyśmy nigdy nie zapomnieli, po co to robimy, mówiła. A tamta firma? Zaczęło się od kilku zwolnień. Potem odpłynęły projekty, brakowało lidera, brakowało serca. Pracownicy tracili zaufanie, a klienci cierpliwość. Kiedy SocialEcho przebiło próg 300 tysięcy użytkowników, firma z rozmowy rekrutacyjnej zaczęła mieć problemy ze stabilnością finansową. Na branżowych forach pojawiły się plotki. Ktoś chce ich wykupić, szukają inwestora, zespół się sypie. Akcje zaczęły spadać, główny udziałowiec odszedł, a zatrudniony na szybko CEO nie rozumiał branży. Pewnego dnia serwis padł na 48 godzin, co było gwoździem do trumny ich największego kontraktu. I wtedy Marta dostała propozycję, nie od nich, od syndyka masy upadłościowej. Czy jest pani zainteresowana przejęciem? Brzmiał mail. Usiadła. Serce zabiło szybciej. Kilka rozmów z prawnikiem, analiza ryzyka, sprawdzenie dokumentacji. A potem decyzja. Wykupiła ich technologię, kilka patentów. Wzięła serwerownię i prawa do jednej z wtyczek, która pasowała idealnie do jej aplikacji, ale najważniejsze, zatrudniła 2 osoby z ich zespołu. Nie dlatego, żeby pokazać klasę, nie żeby uratować sytuację, tylko dlatego, że ci ludzie naprawdę wierzyli w zmianę. Właśnie dlatego tamta firma upadła, brakło im kogoś, Kto wierzy i komu się chce? A Marta nie chowała urazy. Nawet żartowała przy podpisywaniu papierów. Kto by pomyślał, że zapłacę mniej za firmę niż za kawę z automatu w ich biurze. Dziś Marta ma ogromną firmę, zespół użytkowników i historię, a ci, co się śmiali, może dalej siedzą w swoich gabinetach i przeglądają cudze sukcesy. I wiecie, co wam powiem? Zawsze może się ktoś z was znaleźć na miejscu Marty. I co wtedy? Albo się składacie, albo robicie jak ona, wstajecie, poprawiacie koronę i budujecie coś własnego. Na koniec powiem tak, nie pozwólcie, żeby ktoś wam wmówił, że nie jesteście warci. Oni się śmiali, a Marta zbudowała coś, czego już nikt jej nie odbierze.